Tak naprawdę wyróżniamy się poprzez inność. I teraz spójrzcie z takiej perspektywy na przykład, za co podziwiamy? Uwaga, bo wyróżnianie się, na czym polega wyróżnienie się? Możesz się wyróżniać wizytówką, na której pisze przed nazwiskiem jakieś dwie albo trzy literki z kropką, a możesz się wyróżniać przez kompletną inność. I tutaj zaczyna występować podziw. A tak naprawdę o to chodzi. Chcemy być podziwiani. I ten podziw na przykład podziwiamy, ok? Podziwiamy na przykład facetów, którzy na scenie łapią się za krok, na przykład. Tak. No, podziwiamy. No, są tacy. Krzyczą przed sceną, wrzeszczą, piszczą. No, podziwiamy takich na przykład. Albo inni, którzy na przykład na scenie oblewają się krwią jakichś zwierząt. Podziwiamy. Wow, za co ich podziwiamy? No w sumie za to, że są zupełnie <laughs> odjechani. Są wszystkim innym niż my jesteśmy. Podziwianie jest fajne. Fajnie byłoby być podziwianym. I tak naprawdę zwracamy uwagę na inność. Bo każdy z nas chce się wydostać z szarej masy. Każdy z nas chce się wydostać z szarej masy. I tutaj wracam jeszcze do tego populizmu, o czym mówiłem przed przerwą. Mówiąc o tym, kiedy jesteś faktycznie pozycjonowany. Nie dlatego, że jesteś rozpoznawalny, że jesteś popularny. Bo na dzień dzisiejszy ta popularność ma już tak szerokie zastosowanie, że stała się w międzyczasie normalnością. Jakbyście chcieli na przykład policzyć ekspertów do spraw złota na YouTubie, to byście trochę potrzebowali. Mam rację czy mam rację? Tylu ludzi to prawdopodobnie przez te moje 10 lat, jak przyjeżdżam do Polski i prowadzę wykłady, nie przewinęło się przez moje wykłady, to dzisiaj jest ekspertów na YouTubie. A nie ma ani jednego, który by przetrwał ze mną 3 minuty dyskusji. Bo ja nie jestem taki dobry jak oni. Popularny, przepraszam. Sam nie wiem, zgubiłem się teraz. Więc na czym polega ta inność, moi drodzy? Na czym polega inność? Wiecie, że firma AUVESTA, która powstała w 2008 roku, dzisiaj jest największym handlarzem na świecie.
Wiecie, że firma AUVESTA, która powstała w 2008 roku, dzisiaj jest największym handlarzem na świecie. Dzisiaj jest największym handlarzem na świecie. I to już od roku 2014. Największym handlarzem na świecie. Po 6 latach działań. Słuchajcie, zero YouTube'a, zero Facebooka, zero Twittera, zero tego typu działań. Zero. Niente, nothing, nada, nichts. Jak to możliwe? Powiem wam, jak to możliwe. Ponieważ istnieje jedno prawo, które zawsze istniało i w dalszym ciągu ma swoje zastosowanie, a mianowicie dobra jakość nie potrzebuje reklamy. Ponieważ reklama nie jest dźwignią handlu, tylko reklama jest największym oszustwem, jakie istnieje w historii. Jednym z największych. Na długiej liście. Okej, na bardzo długiej liście zgoda. Ale jednym z największych oszustw. Ja wam podpiszę się pod każdą jedną reklamą i dam wam gwarancję, że to, co jest reklamowane, jest jednym z najgorszych produktów w danej dziedzinie. Na to wam dam gwarancję, jestem w stanie to nawet udowodnić, gdybym się tym zajął jakiś czas. Reklama nie jest dźwignią handlu. Reklama jest jednym z największych oszustw, jakie istnieją. Ponieważ reklamę się kupuje. Reklama nie ma nic wspólnego z jakością. Reklama jest bezpośrednim, no użyłbym określenia praniem mózgu, ale to też jest niepoprawne określenie, ponieważ pranie jest oczywiście w dosłownym tego słowa znaczeniu czyszczeniem, a to jest raczej zasrywanie mózgu, więc manipulacją. To jest czysta manipulacja, to jest wmawianie. Słuchajcie, nasz umysł, nasz mam na myśli ludzki, czyli wasz, funkcjonuje tak prosto, że wystarczy ci coś powtórzyć 1000 razy, najlepiej w krótkich odstępach czasowych i uwierzysz w największy badziew, jaki jest w ogóle. Moment. Jakiego nie ma. <laughs> Może tak byłoby poprawniej. Wszystko ci wmówię. Wystarczy, że ci 1000 razy powtórzę. Największą bzdurę, jaka istnieje. Naprawdę taką największą, taką naprawdę totalną. Ale wystarczy, że ci powtórzę to 1000 razy, najlepiej w dużej częstotliwości, powtarzalności, uwierzysz we wszystko. Więc reklama jest oszustwem. Byliście tego świadomi? Zawsze.
No dobrze, a czy to jest wymysł jakiś, czy to jest skomplikowane? Słuchajcie, to nie jest skomplikowane. Sam fakt, ja osobiście na przykład dostałem w Polsce naście, nie wiem dokładnie ile, dostałem naście zaproszeń na wywiady w mediach alternatywnych, to się tak ładnie nazywa, wiesz co chodzi, media alternatywne, ludzie myślą, media alternatywne to są ci, co mówią prawdę. No bo jaka jest alternatywa? Do tych, co kłamią, nie? Czyli są media głównego ścieku, tego nurtu, samo gówno i media alternatywne. Kolejne gówno. <laughs> Słuchajcie, jak funkcjonuje to? Dostaję maile, już teraz nie, no bo już teraz wszyscy ci, co chcieli mnie zaprosić, już nie chcą mnie zapraszać, bo już wiedzą, co o tym myślę. Dostaję maile, panie Piotrze, bla, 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 czytałem pana książkę lub książki bla, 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 super, bla, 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 mało ludzi o tym słyszało, bla, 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 robi pan świetną robotę, bla, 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 ludzie muszą o tym usłyszeć, bla, bla, bla. Zapraszam pana na wywiad. 10 tysięcy jest pan u mnie. No powiem szczerze, tak mówiąc po polsku, zajebiście. Ale nie chcielibyście czytać mojej odpowiedzi. Myślę, że to jest Żony mojej nie ma, to może bym zacytował, ale myślę, że zaraz wejdzie. Nie jestem zwolennikiem oszustwa. I tyle. To jest oszustwo. To jest kupowanie popularności. Nie kupuję popularności. AUVESTA, Schweizerische Metallhandel, dwie firmy w swojej dziedzinie, które nie mają żadnej konkurencji, a nigdy nie robiły żadnej reklamy. I nie będą robić. Akurat wiem o tym. Tak się składa, że wiem o tym. Dlaczego? Bo staramy się działać etycznie, poprawnie. Staramy się. Sytuacja wygląda tak, że eksperci mają w tej chwili tyle roboty, że nie wyrabiają się z terminami. Dlaczego ludzie dzwonią do nas? No, z wielu względów. Między innymi dlatego, że my mamy złoto, a inni nie mają. Punkt numer 1. No bo co niektórzy, którzy próbowali kupić gdzie indziej złoto, dostali po jakimś czasie, po 2-3 miesiącach pieniądze z powrotem. Z krótką notkątką, sorry, nie mamy złota. Ale to już jest inna para kaloszy. Ale dlaczego do nas? Bo się sprawdziliśmy już wielokrotnie. Bo podczas gdy my byliśmy i jesteśmy, to tak zwana znaczy ci, co niby się też zajmują czymś podobnym, byli, ich nie ma.
Bo my nie mamy konkurencji. Bo nie mamy konkurencji. I uwaga, niespodzianka. Nie mamy konkurencji. Ponieważ w Europie nikt nie handluje bezpośrednio z rafinerią, z producentem. Wszystkie inne podmioty to są podmioty zajmujące się rynkiem wtórnym. Czyli to, co skupują z rynku, mogą ci sprzedać dalej. A jeżeli nie ma sprzedających, to ci nic nie sprzedadzą, bo nie mają co. A wszyscy nagle chcą kupować. Ciekawe dlaczego. I tutaj tak przy okazji taka mała informacja z mojej strony. Co niektórzy z Was wiedzą, że na maj zaplanowane było moje kolejne tournée po Polsce, a mianowicie 6 infoforów w 6 miastach w Polsce. Te infofora są odwołane w tej chwili. Nie ze względu na brak chętnych, tylko ze względu na brak sensu. Ponieważ na ten moment to, co robiliśmy na infoforach, wszyscy już wiedzą. Powiem wam normalnie. Jaja. Słowo daję, słuchajcie. No ja o czym ja mówiłem na infoforach? O czym ja mówiłem na infoforach od nastu lat? Że jest inflacja, na przykład mówiłem. I że środki płatnicze tracą na wartości, na przykład mówiłem. Takie rzeczy opowiadałem sobie, pani wyobraża? Same głupoty. Okay? Mówiłem o tym, że złoto wróci do łask systemu finansowo-monetarnego i będzie główną... Takie pierdoły opowiadałem. Normalnie absolutny teoretyk spiskowy. To wszystko w tej chwili weszło w życie. Bankowość centralna już jakiś czas temu wprowadziła złoto i srebro z powrotem do systemu finansowo-monetarnego. Jest pieniądzem znowu, oficjalnie w bankowości. Okay? Dla tych, którzy nie wiedzą, o czym mówię, ustawa Bazyl III w bankowości centralnej. Inflacja dla nikogo nie jest żadnym określeniem z słownika wyrazów obcych, czyli wszyscy wiedzą, na czym to polega. O czym ja mam dzisiaj mówić na tych infoforach? Słuchajcie, dzisiaj klienci dzwonią do nas dzwonią dzisiaj klienci i robią mi przez telefon infoforum. Mówię, panie Piotrze, panie Piotrze, muszę się koniecznie z panem spotkać, bo inflacja jest. Ja mówię, co pan powie? Proszę pana, bo moje pieniądze w banku są po prostu niebezpiecznie. Niemożliwe, niebezpiecznie w banku? W którym?
Dzisiaj nie ma o czym opowiadać po prostu klientom na Infoforum. Nagle, tada, wszyscy są świadomi. Bez sensu dzisiaj jest Infoforum, słuchajcie. Zresztą ci, którzy organizowali Infoforum, wiedzą, bo to jest cała moja elita, czarno-złote anioły, którzy organizują te wszystkie spotkania, wiedzą doskonale, ile to wymaga pracy. Zorganizowanie tego Infoforum. Słuchajcie, w tym czasie, co się organizuje Infoforów, to oni po prostu zarabiają pieniądze. No nie oszukujmy się, bo teraz klienci chcą. Dzisiaj nie ma takich, rzadko się zdarza taki, który powie, wie pan co, a macie jakieś takie spotkania informacyjne, to ja bym chętnie przyszedł i posłuchał. Słuchajcie, to jest dzisiaj w ogóle nikomu niepotrzebne. Mało tego, klienci nagle wykłady ci mówią, normalnie ci wykłady robią. Oni wszyscy wszystko wiedzą. Ja się czasami zastanawiam, oni wszyscy byli na pewno w wszystkich moich wykładach, bo oni mają taką wiedzę w tej chwili. Niesamowite. Na czym polega ta inność? Na tych naszych regułach polega ta inność, moi drodzy. Nie ma nas w internecie, bo my mamy coś dla odmiany do zaoferowania. Zapiszcie sobie to. Bo to, co znajdziecie w internecie, to jest wszystko inne. Ale na pewno nic do zaoferowania. Co oferujemy klientom?
Posiadanie własności.
Co jeszcze? No właśnie, my oferujemy klientom przede wszystkim poufność. Poufność. Halo, to ja mam depozyt w Szwajcarii. Halo, halo, depozyt w Szwajcarii, depozyty, depozyty, proszę Państwa, bez oszukaństwa, depozyty w Szwajcarii, poufnie i bezpiecznie, poufnie i bezpiecznie, do mnie tutaj. Prowizja, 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 prowizja. Słuchajcie, poufność oferujemy. Punkt numer 1. Punkt numer 2. Na czym zbudowana? Na metalach szlachetnych. Słuchajcie, metali szlachetnych nie da się dodrukować. Jeżeli chcesz to spopularyzować, to ja mam dla Was w tej chwili, mogę Wam zapowiedzieć podstawowy, główny, taki fundamentalny problem, który nas czeka w niedalekiej przyszłości, a mianowicie brak metali szlachetnych dla klientów. Ktoś jest zdziwiony? Jeżeli chcecie to spopularyzować, to błyskawicznie brak nie dla wszystkich. Ktoś jest zdziwiony, ręka do góry? No, śmiało. Słuchajcie, nasze usługi są dla ludzi, którzy tego potrzebują i tego szukają.
Ja wiem, że to brzmi w tej chwili może tak politycznie niepoprawnie, ale nie dla wszystkich. Bo nie ma tyle. Po prostu tyle nie ma. Bo są ograniczone wydobycia. I w złocie, i w srebrze, i w platynie, i w palladzie są ograniczenia wydobycia. Kto by to pomyślał? Bo my handlujemy fizycznym, nie papierowym. My nie handlujemy papierem, na którym pisze jestem złoto, tylko fizycznym. A tego jest ograniczona ilość. Więc póki co nie zanosi się, żeby nam brakło, bo ludzie są w tej chwili w dalszym ciągu, pomimo tej wzrastającej świadomości i tym takim ogólnym przebudzeniu, są jeszcze głęboko w dupie. Tak, dla uspokojenia was. Także nie ma jeszcze problemu. Natomiast pozostajemy w dalszym ciągu rozwiązaniem ekskluzywnym. Nie wiem jak wy, bo ja nie muszę zajmować się spekulacjami, zastanawiać się na tym, kiedy złoto zniknie z systemu. Złoto ma 7000 lat historii i nie wygląda na to, żeby chciało zniknąć z systemu, bo bankowość centralna w dalszym ciągu na tym bazuje. Rozliczają się między sobą tylko i wyłącznie na bazie metali szlachetnych, a teraz jeszcze przywrócili metale szlachetne z powrotem do systemu finansowo-monetarnego, więc nie zanosi się na to, żeby miało z systemu zniknąć. Wręcz przeciwnie. Bo fakt, to też o tym mówiłem na infoforach, dlatego mówię, że nie ma o czym dzisiaj mówić na infoforach. Fakt, że banki centralne od ponad 10 lat skupują rekordowe ilości z rynku, zawsze powtarzałem, musi coś znaczyć. A dzisiaj już wiemy co. Wprowadzili z powrotem do systemu. Dlaczego? Ponieważ jak się bankowość zmieni, a zmieni się na dniach, jeżeli ktoś się mnie znowu chce zapytać, kiedy, w przyszły czwartek o 15, jeżeli się zmieni, a się zmieni, to będzie znowu oparta o coś, czemu ludzie będą musieli zaufać. Ciekawe, co to będzie. <laughs> Czemu ludzie mogą zaufać? Temu. No. Nie, temu nie. Tego nie ma w sumie. To czemu mogą zaufać? Czekaj, co to było od 7000 lat? A, złoto. Ale nie, to są wszystko teorie spiskowe, słuchajcie. Nie kupujcie złota, to wszystko jest pieprzenie takie naprawdę. Nie kupujcie złota. Mieć albo nie mieć? Oto jest pytanie.
No właśnie, ta zmienność, ta inność. Czas, moi drodzy, to jest swego rodzaju wahadło. Historia się nie powtarza, historia się rymuje. Czas jest wahadłem, który wraca z tą i z powrotem. Wszystko się powtarza w historii ludzkości. Wszystko się powtarza. Ci, którzy w tej chwili stawiają tak zwane media społecznościowe, działania w sieci, będą musieli, bardzo mi przykro, to od razu z góry mówię, przeżyć rozczarowanie, ponieważ już w tej chwili ludzie przeżywają swoiste przebudzenie, przekonując się, że w tych mediach alternatywnych jest takie samo gówno, jak w mediach głównego nurtu. Więc to przebudzenie tych wszystkich działających w tych mediach alternatywnych, wydających mnóstwo pieniędzy, żeby zdobyć popularność, tych wszystkich faćbukach, ptaszkach i tych innych tam, wiecie, różnych takich tubach <laughs> rozgłosowych, będą musieli naprawdę się przebudzić w momencie, gdy się nagle okaże, że tam im też nikt nie wierzy wcale. Gdy się nagle przekonają, że ludzkość jednej rzeczy nie porzuciła, a mianowicie odpowiednich relacji międzyludzkich. Bo relacje międzyludzkie polegają na relacjach międzyludzkich. Kto by pomyślał? I urodziliśmy się po to, żeby przynależeć. A w mediach społecznościowych, ja wiem, że masz 5000 przyjaciół, teraz, bo ci ograniczyli teraz, nie? Bo miałeś wcześniej 15. Ale wiesz, tylu przyjaciół, weź ich zaproś na urodziny na przykład. Człowieku, gdzie ich pomieścić? Dlatego ograniczono na 5000. Ja nie wiem, czy wiecie, dlaczego to ograniczono w ogóle. Bo to jest trudno ich zmieścić pod jednym dachem. Ale masz tam relacje międzyludzkie? Czy budujesz tam relacje międzyludzkie? Jedno wielkie kłamstwo. Jedno wielkie, zakłamane bullshit. Pokazujesz się ze strony, z której jesteś ładniejsza. Umieścisz tylko zdjęcie, na którym ładnie wyglądasz. To wszystko mła, cała prawda o mnie. To są relacje międzyludzkie? Poważnie? A tak zupełnie na poważnie? Słuchajcie, znaczy oni się przebudzą i przekonają, że to wszystko było gówno warte. Okaże się, że myśmy nawet nie zdążyli usnąć. Stawiamy w dalszym ciągu na relacje międzyludzkie.
Ponieważ pracujemy z ludźmi i zajmujemy się ich godną przyszłością. Nie w sieci, nie w mediach społecznościowych, tylko przy jednym stole. Spoglądając sobie prosto w oczy, akceptując swoje słabe punkty, gorszą stronę, dotykając się, obwąchując, jeżeli jest taka potrzeba, bo nie tak dawno jeszcze się obwąchiwała, chociaż teraz też, no nie na darmo używamy perfum. Okej. Stawiamy na to, co jest nam znane od tysiącleci. I nie mówcie mi nic o rozwoju, bo jedyne, co się w naszym życiu zmienia, to jest sceneria. Wszystko inne się powtarza. Wszystko inne jest kłamstwem i złudzeniem. A człowiek pozostał człowiekiem, który potrzebuje drugiego człowieka, który potrzebuje zaufania. A zaufać możesz nie kamerce i obrazkowi po drugiej stronie. Zaufać możesz człowiekowi, z którym siedzisz przy stole, którego dotkniesz, z którym porozmawiasz, który do ciebie przyjdzie, jak jest potrzeba, a nie odbierze telefon, przy czym wcale nie wiesz, z kim rozmawiasz i czy ten ktoś jest kimś jeszcze, czy już może tylko czymś. Żyjemy w takich czasach, w którym wmówiono nam, że postęp jest wszystkim. Jeżeli nie stawiasz na postęp, to jesteś zacofany. Ten drugi to ja. Ten zacofany to jestem ja. No, brawo, panie Januszu. Nie wiem, czego pan chce, ale ma pan załatwione. Stawiam na ludzi. Nie stawiam na żadną technologię. Bo wszystko w świecie się zmienia. Technologie przychodzą i odchodzą. Tak zwany rozwój jest niczym innym, jak kolejnym krokiem do tego, ażeby wmówić nam konieczność zmian. Konieczność, ale tylko w kierunku, w którym oni tego wymagają. Nie my. Mamy iść tam, gdzie oni mówią, że jest dobrze, bo dotyczy zmian na lepsze. A ja wam gwarantuję, że nie potrzebuję dużo czasu, żebym udowodnić, obojętnie o czym będziemy rozmawiać, że to nie jest dla ludzkości lepsze. Dla ludzkości. Powtarzam.